Witam serdecznie, zapraszam na kolejny tydzień do Filharmonii Kaszubskiej. Już 21 marca, to jest sobota, odbędzie się u nas wspaniały koncert zespołu Pectus. Jest to jubileuszowa trasa zespołu z okazji dziesięciolecia jego istnienia. Następny dzień na sali głównej odbędzie się koncert charytatywny o godzinie 16 pod tytułem Oto jestem. Jest to koncert organizowany dla uczennicy Jadwigi Dargacz, która straciła swoją prawą rękę w wypadku samochodowym. Zagrają absolwenci i uczniowie szkół imienia Króla Jana III Sobieskiego oraz szkoły pierwszego stopnia imienia Fryderyka Chopina w Wejherowie, między innymi Joanna Knitter. Wstęp to jest od 10 zł cegiełka dostępna przed koncertem w kasach Filharmonii Kaszubskiej. Jeśli chodzi o kino, zapraszamy serdecznie na trwające emisję filmu Kopciuszek oraz, no, już głośnego Disco Polo. Na sali kameralnej zapraszamy na Litewski Przekręt, to wspaniała komedia w stylu najlepszych komedii brytyjskich oraz od 22 marca na film We dwoje zawsze raźniej. Dziękuję.